dwudziestego trzeciego marca, proszę zobaczyć na niebo, jak wygląda i ten charakterystyczny filtr, to słońce. Eee, co można widać, są dzisiaj opryski chemtrails. To jest wszystko chemtrailsowe niebo tutaj, to co widzicie. To jest tak zwany filtr. Nie wiem, jak to widać tutaj na tym wideo, sami ocencie. Ehm, no i mamy chorobę X, że tak powiem. Wszędzie to jest. Zobaczcie na tamte smugi. Jakieś, nie wiem, dwadzieścia minut temu był przylatujący samolot w tamtą stronę. Był ogromny, duży pas, ale co było bardzo dziwne, nawet to kiedyś na filmach y, pokazywali tam na tych, na, na tym całym YouTube. Mm, co widziałem, że był samolot leciał, zanim smuga zostawała, ale przed samolotem była taka, nie wiem, duża, czarna, bardzo długa linia. Czyli on jakby leciał i to było przed nim takie czarne coś, takie, taki pas. Na pewno możecie to gdzieś znaleźć jeszcze na YouTube, jeśli tego nie pousuwali. I mamy chorobę X i takie coś na niebie. I to się wszystko się kupy się to po prostu nie trzyma. Tu niby, że szukają szczepionki, że chcą nas tu, wiecie, nie? Zaszprycować wszystkich, całą populację, że tak powiem, modyfikacja genetyczna wszystkich ludzi. I ja, tu się takie coś dzieje, zobaczcie. Dlaczego w telewizji nie mówią o opryskach? Nic nie mówią, nic takiego. Cichutko, nic. Sami możecie znaleźć w internecie, jakie są e, samoloty na ten e, w środku. Takie duże kegi, takie duże beczki chemikaliami wypuszczone. Nic się o tym nie mówi, nic tu tego, wiecie, w trosce o, wiecie, nie? Jeszcze ten Climate Change i ta taka, tak zwana ta brzydka dziewczynka. O, tam coś widać, tam się coś pokazało, ale nie wiem, jak to widać tutaj. Może niewyraźnie, bo to jest za bardzo pod ten, pod słońce. Ale to są wszystko chmury, chmury chemtrailsowe. To jest cały filtr tutaj robiony. Cała taka jakby zawiesina tego wszystkiego. Także to się wszystko się kupy nie trzyma. To jest e, szyte grubymi nićmi. Za tym stoją e, Ci sami ludzie, mogę powiedzieć, to została bomba atomowa zrzucona na Hiroshimę, Nagasaki, lub e, ci sami ludzie, lub te same grupy. My tych ludzi nigdy mm, nie poznamy, nie dowiemy się tego. Ci sami ludzie, którzy stworzyli to, co się stało World Trade Center, W T C, te wieże dziewięć jedenaście. Ale mm, ci ludzie, którzy są w telewizji, to są tylko wszystko aktorzy. Oni odgrywają swoje role. Oni nie mają tej świadomości. To są tylko aktorzy opłacani przez e, dygnita-, dygnitarzy światowych, którzy to wszystko kontrolują, którzy to wszystko wywołali. O, tam coś takiego jest, ale nie wiem, jak to w ogóle widać, zobaczcie. Dobra. No to tyle i co myślicie na ten temat? dwudziestego czwartego marca, patrzcie się. Tu jest pandemia, tutaj takie coś jest. W zasadzie całe niebo jest pokryte filtrem. Ciekawe, jak e, będzie słońce wyglądało za kilka godzin, gdzieś koło godziny piętnastej. To jest niebo nad U K. Proszę zobaczyć, następny. Tutaj takie coś jest, nad głowami nam rozpylają. Pandemia, tak, pandemia jest. Czemu tego w telewizji nie pokazujecie? Dlaczego to nie jest w telewizji pokazywane? Cisza. No nie ma nic w mediach na ten temat. Niezłe, nie? Badajcie na to.
To jest niebo nad U K. Czemu tego w telewizji nie pokazują? No, no cicho. No jakież to ciekawe. Co? Zniknął i się znów pojawił. Później to się przekształci w taką chmurę, w taki filtr, to zostanie, to się rozszerzy. Jakby to jeszcze nakręcić timelapse. O! Jeszcze by to było bardziej efektowniejsze. Nagrywajcie z wszystkimi waszymi telefonami wszystko, co widzicie na niebie, pokazujcie to. O, zobaczcie na to. Tak. Tak. Ciekawe. I znów dwudziestego czwartego marca. Zobaczcie na to wyżej i to pod dołem, tą taką kreskę tutaj. I na przykład ta kreska, co jest na dole, to to, co jest na górze, jest pokazane, co się z tą kreską stanie na dole. To jest właśnie chemitrail, contrail, różnie to ludzie nazywają. To teraz jakby zanikło, ale na przykład tam jest widoczny ślad, nie wiem, czy to zobaczycie. Nie wiem, no znikło to, tak nie widać tego, ale te wszystkie takie niewinne samoloty, co ludzie to myślą, że to są e, samoloty komercyjne, zostawiają właśnie takie smugi, które po jakimś czasie się przekształcają w coś takiego. Na przykład tu widać coś takiego.
Typowym śladem do, dla chemitralu jest takie coś, to co widzicie tutaj. O, proszę, to, zobaczcie to. Co, takie dziwne chmurki podłużne się robią? Ciekawe. Zobaczcie. A tutaj leci sobie dalej. Choć dosyć długie to zostawia za sobą. Odtąd gdzieś dotąd, tylko że to może nie być widoczne na tej kamerze, ale o, widzicie? Taki, takie coś tutaj. Dosyć to jest długie. Nie wiem, jak to widać. O, i to się ciągnie, ciągnie. Dobra. Jeżeli tutaj, to zobaczcie też w drugą stronę. Tam, na to dziwne niebo. Tutaj, o, zobaczcie na to, na tą sekwencję tu. Takie bardzo, bardzo jest to dziwne to niebo. Tu jest niby czyste, takie, no nie jest dokładnie czyste. Ale tutaj widać taki, no ten filtr nałożony cały. Całe na, na, nasprejowane, nie? Zobaczcie te podłużne tutaj. Albo to, to jest bardzo charakterystyczne. Takie coś. Dobra. Zauważcie, że to, co wam pokazywałem, to, to się już tak rozproszyło, to się tak rozmazało. Widzicie? Tutaj to, o. Co się z tym stało. A to sobie tam taka wisi chmurka nad tym krzyżem. Zobaczcie, nie? To jest dopiero numer. To jest na przykład dziwny, charakterystyczny dla chemtrails widok. Takie coś to jest. I czy ludzie w ogóle to badają? Jaki to jest tego skład? Co, geoinżynieria? Dobra, geoinżynieria. To jest tylko taka wymówka, nie? Ale moim zdaniem to jest... To powietrze, tak zwana ta choroba X jest wszędzie w powietrzu. To jest moje zdanie. Wszędzie to jest, to już ludzie oddychają tym.
dwudziestego czwartego marca i tak to wygl- wygląda. To są charakterystyczne pasy do chemitrailsów to pochodzi. To tutaj. To jest jakby taki pas, to się to ciągnie. Bo wiecie, że to się rozszerza. Tak to w ogóle wygląda. Zobaczmy jeszcze bliżej to. Powiększenie tego. I tu na przykład, tu takie cykliczne się pojawiają. Takie, takie łuki cykliczne. Zobaczcie tutaj, nie? Bardzo ciekawe. Ani słowa na ten temat w telewizji, tylko jedno i to samo, to co słyszycie, wiecie o co chodzi. Jeszcze jedno ujęcie tutaj. A tam mamy takie coś, nie wiem czy to widać. O, widzicie teraz? Co to? Chmury, nie? Zwykłe chmury. Nie, to nie są zwykłe chmury. To są chemitrale. Tak, no, niepozornie to wygląda. W ogóle ludzie to olewają, e, nie zwracają na to uwagi. Zobaczcie. Jeszcze to powiększymy. Zobaczcie, jak to jest daleko. To jest już na takim maksymalnym zoomie. Tak. To, te są jeszcze takie cienkie, takie stróżki. A tu już jest większe, które w zasadzie to transformuje w większe, to się jakby się rozszerza, to dopiero tak się, nie wiem, ten chemitrail jest jakby aktywowany. No i później to jest już takie niebo, już tutaj taki filtr jest i to będzie paskudne, paskudne takie złowieszcze niebo widać. Widzicie, patrzcie się, nie? Jakie barwy, jak się to wszystko klaruje. I tu niby, że jest pandemia, że tu o, jak o nas, jak nas to chcą ochronić, z domu nie wychodźcie tu, bo tego nie. Nie wychodźcie z domu, bo żeby czasem kogoś nie zarazić, że tego. A tutaj takie gówno nam na głowę zrzucają. I widzicie, to się, to się wszystko kupy nie trzymie. To, co wam w telewizorniach, w cierwomediach gadają. To wszystko kupy się nie trzymie. To jest wszystko szyte grubymi nićmi.
Jeszcze jedno ujęcie. O, z takiej perspektywy lepiej to widać. Zobaczcie, jak się to, jak się to tak jakby rozciąga, tak rozszerza. Że to są takie pasy, które się ciągną, one się tutaj tak jakby rozszerzają i no i robią ten olbrzymi filtr, aby słońce przytłumić. Żeby było chłodno, żeby było zimno, nie wiem, żeby ludzie mieli większą podatność na tego. O, już tu jadą, widzicie? Proszę zobaczyć. Nie za ciekawe. No, że może temu to słońce jest tak tłumione, żeby ludzie mieli większą podatność na tą chorobę X. No i to tyle. Jeszcze jedno ciekawe ujęcie. Też bardzo interesujące. Dobrze zmajstrowane, nie?